Absolutnie, bo myślę, że to jest kwestia e, propagacji. <clears throat> To miesza raz, wiesz, raz tak miesza, raz inaczej. I to bym tak zostawił. No ja tam mam słabiutki sygnał, no to jak mogę mieć tam? Jak ja, jak ja tam mogę mieć wąsy, panie, jak to jest tam ledwie się z metr rusza. <laughs> E, przeważnie to tam, wiesz, na czerwono, nie? Jak są normalne warunki, to tam na czerwono się wszystko świeci. A dzisiaj to jest, wiesz, pikuś. No dobrze, tylko wiesz co, no musisz przyjść, bo tutaj, że tak powiem, w moim kierunku, no to tylko ty tutaj dolatujesz to. To my z Robertem to się tam za, za wiele nie nagadamy. E, <clears throat> S Q dziewięć O Z J, S Q pięć Roman Stanisław.
To, to rozumiem, że będę takim przemiennikiem, tak?
Jesteś, jesteś.
Co jesteś, jesteś?
Jesteś, jesteś.
A co, ty nie słyszysz też Kuby?
Nie, nie, ja Kubę słyszę dobrze, tylko Roberta byle jak.